Specjalna odmiana ryżu arborio jest dużo krótszy, nie wypłukujemy go. Jedyne co, to musimy go właśnie zeszklić na oliwie z cebulką i z czosnkiem. I ważne jest to, żeby go nie przeciągnąć, czyli musi być taki al dente. W środku ziarenko musi być twarde, na zewnątrz takie kremowe. Specjalny sposób gotowania, zaraz zobaczymy. Weźmiemy jedną, dwie miareczki naszego ryżu. Zamieszamy, żeby ładnie tą wchłonął oliwkę. 200, o zróbmy 150 na razie. W momencie, w którym dodamy wino do naszego ryżu, ma to spowodować zamknięcie łuski ryżu. Ono potem odparuje. Tak, przemieszamy sobie ładnie. Niech te ziarenka nam tu ładnie wchłoną. Jak już się wchłonie nasze wino, to będziemy dodawać bulion wcześniej przygotowany. Jeżeli zostanie nam jakaś resztka rosołu, to ze spokojem możemy sobie przelać do słoika, przechować w lodówce. Chyba że ugotujemy specjalnie do naszego risotto. Zasada jest taka, że na jedną porcję ryżu dajemy zawsze dwie porcje bulionu. Skoro my daliśmy dwie miarki, nasze dwie miarki, to 4 miarki bulionu. Ale wlewamy go sobie stopniowo, nie od razu, tak żeby się tutaj wszystko ładnie wchłonęło.
Nasze risotto będzie z kurkami. Tu kurki są świeże. Wrzuciłam je do gorącej wody z solą, po to, żeby nam się je dużo łatwiej oczyszczało. Tak naprawdę sól z tą wodą powoduje, że te wszystkie zanieczyszczenia zostają w wodzie, a kureczkę możemy sobie ładnie wyciągnąć i będziemy ją zaraz kroić. Podsmażymy sobie na masełku z czosnkiem i z miodem. Potem dodamy do risotto i dużo pietruszki. Kolejną partię. Nasz ryż od naszego bulionu zyskuje taki, wiadomo, inny kolor. Najlepszy byłby bulion taki wolno gotowany z wielu mięs, czyli wołowinka, trochę drobiu, troszkę wieprzowiny, taki aromatyczny, esencjonalny. Ale nie oszukujmy się, Włosi też nie zawsze tak robią. Zdarza im się też stosować półprodukty w postaci kostki, aczkolwiek my tego unikamy. Dzielimy na mniejsze kawałeczki. Nie muszą być pokrojone bardzo drobno, ważne, żeby też czuć, co się je. Ta faktura jest i tekstura jest ważna.
Teraz ładnie podsmażymy nasze kurki. Dodamy do nich za chwilę czosnek. I tak, podsmażamy na masełku. Można też na oliwie, ale generalnie risotto bardzo lubi masło. I tu jak najbardziej do tego nam się przyda masło. Może być klarowane, może być zwykłe. My dałyśmy zwykłe. Włosi generalnie używają, znaczy starają się nie używać wyciskarek do czosnku, raczej albo kroją w plasterki, albo drobno siekają czosnek, żeby nie miażdżyć go, bo jest więcej aromatu. O, proszę bardzo. Zgarniemy sobie, dodamy, wymieszamy. To na małym ogniu nam się tutaj ładnie będzie podsmażać. Ryż mamy gotowy, czekamy, już jest wyłączony, czekamy, aż tak sobie do końca wchłonie cały ten płyn. Faktycznie zużyłyśmy 4 miarki. Około 250 ml na miarkę przypadało, więc troszkę. Posiekamy sobie ładnie drobno zieleninkę. Zobaczcie, jak ładnie puszcza. Masełko się nam roztopiło. Grzybki też oddają wilgoć, którą sobie mają. Jeszcze trochę się nam podsmażą. W międzyczasie możemy użyć dużo mielonego pieprzu. Risotto generalnie możemy robić z czym chcemy. Taka najprostsza wersja to jest z masłem i z parmezanem. Tu mamy wersję z kurkami. Może być z grzybami, z podgrzybkiem czy z borowikiem. Bardzo wykwintne będzie z truflami. Ale do tego mogą być szparagi, kurczak. Sól dodamy sobie na końcu. Tak, mamy taki piękny miód z plastrem miodu w środku, zobaczcie. Jest prawdziwy plaster i z miodkiem. O, takim. Ale my sobie teraz użyjemy do naszych kurek łyżeczkę miodu. O.
Niektórzy dodają jeszcze cytrynę. Ja uważam, że miód w zupełności pozbywa się goryczki, którą mają grzyby. Ja dodaję też do podgrzybków, na przykład jak robię z podgrzybkami czy z borowikiem. I oczywiście dużo pietruszki. Pietruszkę mam już tu ładnie pokrojoną. Kurki są jędrne. Myślę, że jeszcze chwila i będziemy je przerzucać do naszego ryżu. Zaraz sobie zamienimy garnek. Uwaga. Dobra, przerzucamy. Zmniejszamy sobie ogień. Przełożymy garnek tutaj. I teraz dodamy sobie mascarpone. Taka ilość nam w zupełności wystarczy. Mamy do wyrzucenia. I przemieszamy sobie ładnie wszystko. Mascarpone spowoduje, że będzie jeszcze bardziej kremowo. Podbije nam tutaj smak. Do takiej tradycyjnej wersji powinniśmy dodać parmezan, ale tu parmezan by nam zdominował smak kurek i samego ryżu, więc tutaj parmezanu nie dodamy. O, widzicie, jaki jest aksamitny? Dobra. I teraz dodajemy pietruszkę. Niektórzy robią jeszcze z kolendrą. Ja osobiście kolendry nie mogę, ale pietruszkę jak najbardziej. Wymieszamy sobie. Jesteśmy już po pierwszej degustacji. Ziarenko ryżu w środku jest delikatnie twarde, na zewnątrz jest aksamitne. Minimalnie sobie tutaj ładnie osolimy, też świeżo zmieloną solą. Myślę, że nasz degustator za chwilę będzie mógł usiąść. O, proszę bardzo.
Widzicie, jak jest kremowe? Ale ryż nie zgubił swojej struktury, nie zrobiła się nam paciajka. Jak spojrzymy, to ładnie widać. Nawet możemy spróbować sobie tutaj przedzielić to ziarenko. Nie wiem, czy to będzie widoczne. O, idealnie. Bardzo dobre. Jak to mówią, bene. Bene. O, bardzo proszę. A tutaj prawdziwy Włoch zawsze do dania dostaje wino, ale my mamy sok winogronowy.